I find a way to block it. I go la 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 la.
Witam w kolejnych dobrych uczynkach. Dodali, w sumie to są chyba nowe questy, raczej w sumie codziennie chyba są nowe questy, takie dobre uczynki, ale nie jestem pewien. Teraz musimy pomóc, jak ona tam ma? Migulance. Fiołka musimy jej przynieść, więc od razu sobie weźcie fiołka. Kupcie najlepiej na aukcji. Ja sobie już tutaj kupiłem, były za 69k. I prawdopodobnie będą też... Pomóc będzie trzeba tym zamarzniętym zwierzętom. O, tutaj jak widzicie jest taki zmarznięty kot. Koteł. No i pewnie będzie trzeba pomóc, to ten jest zwykły. No i tutaj tak fiołka chce. Masz. No i co? Teraz następny quest, ten niecałą minutę. A tutaj nie ma, no tak zapomniałem. Trzeba odebrać. I nie zapomnijcie o kalendarzu adwentowym, bo fajną maskotkę się dostaje, naprawdę fajna. Nie wiem, czy to jest taki kłębek wełny, czy co to tam się nazywa. Pampuszek. No to niezły pampuszek. No i bierzemy. Teraz musimy... Wilki. Wilki są pod tornek. Najszybciej tam właśnie się robi tego questa. Wilki pod tornek, tak. Nie ma sensu dzielić, wiadomo, tych questów na 3, bo to jednak to się strasznie szybko robi, nie ma co. Lepiej wstawić już na takim jednym. Wiadomo, nie trzeba ciągle filmu zmieniać i ten, bo jest wszystko na jednym, jak ktoś by nie wiedział gdzie co i jak. No, w sumie to są banalne questy, te dwa pierwsze, ale trzeci można już nie wiedzieć, no wiadomo. Gdzie herbatę kupić, no. Tu 15 wilków trzeba zabić, więc no szybko schodzą. Tu są w grypie, dobra.
Teraz dopiero wstawiłem, jak nagrywam, to wleciał odcinek mix wszystkiego z takimi remixami tych piosenek. Kolęd, czy jak to tam. No i wracamy do choinki. Dopiero teraz, wczoraj już jak wstawiłem tamten, to było za późno, bo długo się mi wstawiał tamten odcinek wczoraj z tymi dobrymi uczynkami. A chciałem wstawić serio ten miks wszystkiego, nie miałem jak, po prostu. Ale teraz wstawiłem jeszcze, to dzisiaj najwyżej dwa odcinki, wczoraj nie miałem jak, trudno. Ale gwarancja jest, że nagrody jakieś będą dobre. Możliwe. Jak codziennie tak robić. Do Karkhan. I z tego ciekawe, czy będzie zabawa licznikowa w tym roku. Zawsze była. Nie wiadomo, ale możliwe, że będzie. No. Odbieram następnego. Teraz idziemy do karczmy, tutaj pod Złotą Wywerną. No, na szczęście usunęli już tego buga, więc można śmiało przechodzić, driftować. No i tak, herbatę chcę czarną, dobra. To ja cię jeszcze zapomniałem pokazać, no trudno. To się wrócę. Jakby ktoś, bo trzeba po tą herbatę iść do Tuzmer, wiecie. No i taki jest myk, że tutaj jak ktoś nie ma TP do Tuzmer, czyli ma za mały level po prostu, żeby zrobić to TP, no to jak ma się do 60 levela chyba, to tutaj można sobie wskoczyć do tego prezentu i on przeniesie nas prawie że koło tego sprzedawcy herbat, no. Zaraz zobaczycie, gdzie jest tamto wyjście tego, no, jak ktoś nie wie. Nieźle. No i tepamy do Tuzmer.
No i tutaj mamy. Kupujemy. Czarna herbata. Ciorna. No i tu jest wyjście. I można z powrotem sobie wrócić, jak już się kupi. O co oni tak tym spamią, dobra. Więc wracamy do tego. I ja zmykam na persa. No, też jakieś prezenty. Bardzo fajnie to zrobili, no trzeba przyznać tą mapkę. Niektórzy myślą, że to jest event, ale to jest dopiero wstęp. No i odbieramy, dał nam kafle. No i to jest koniec dzisiejszych questów. Jutro pewnie będą też nowe. Więc jakby co, to możecie sprawdzić i na moim kanale raczej na pewno będzie solucja dotycząca tych questów nowych. Dobra, więc trzymajcie się. Cześć.